Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut i dzisiaj porozmawiamy sobie o Monday Night Raw z dnia dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i na początku dwie arcyważne informacje. W końcu doczekaliśmy się. Wczorajsze Monday Night Raw oficjalnie było ostatnią jakąkolwiek galą w kapsule Thunderdome. Musieliśmy się naczekać od SummerSlam dwa tysiące dwudziestego aż do dzisiejszego dnia, no z pominięciem, y, dwóch dni WrestleMania trzydziestej siódmej, jednak w końcu koniec ery Thunderdome i wracamy do normalnej publiczności. Naprawdę już nie mogłem się tego doczekać, no bo no zawsze Thunderdome było lepsze niż Performance Center, które było kompletnie puste. Znaczy wiadomo, tam później fani przyszli, jednak przez pewien czas była tam cisza i ogólnie było bardzo przygnębiająco. No to aż tak źle nie było. Jednak mam nadzieję, że kiedy fani powrócą już na areny, to poziom tygodniówek, jak i w ogóle całego World Wrestling Entertainment się podniesie. No i że już nie będzie takiej padaki jak przez ostatnie kilka miesięcy. No a druga informacja, trochę smutniejsza. E, w ciągu ostatnich dni odeszła od nas kolejna legenda wrestlingu. Chodzi o Paula Orndorffa. E, dla tych, co nie wiedzą, jeden z main eventerów pierwszej edycji WrestleMania. Więc naprawdę, mimo że no nie miałem okazji oglądać, no ale to raczej jest wiadome, to jednak i tak zostanie pan na zawsze w sercach wszystkich fanów wrestlingu. No a tymczasem zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce i zaczęliśmy od samego początku z grubej rury, ponieważ pierwsze, co nas spotkało, to walka Bobby Lashley kontra Xavier Woods, rewanż z pojedynku sprzed chyba trzech tygodni, kiedy właśnie ta dwójka walczyła w konstrukcji Hell in a Cell. No i myślałem, że rezultat będzie podobny, czyli Bobby Lashley kompletnie miażdżący Xaviera Woodsa i będzie to zapowiedź tej rzezi, która czeka na Kofiego Kingstona na Money in the Bank. Jednak okazuje się, że to, co mówił Kofi kilka tygodni temu, może mieć rację, ponieważ no Bobby Lashley był zbyt pewny siebie. W pewnym momencie zaczął pozować, to wykorzystał Xavier Woods, roll-up, no i zwycięstwo. Powiem tak, oczywiście nie podoba mi się to, że na tydzień przed y, galą pay-per-view mistrz jest przypinany, jednak to jest W W E w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale też z drugiej strony patrzcie, to tak jakby, nie wiem, teraz na SmackDown będzie gala pierwsza z publicznością i Roman Reigns miał jakiś pojedynek i by został on przypięty. No, przyznacie, że nie wyglądałoby to tak fajnie i myślę, że gdyby Bobby był traktowany na równym poziomie, na przykład jak właśnie Roman Reigns, no to jego reign byłby postrzegany o wiele, wiele lepiej. Ogólnie po samej walce Bobby od razu wyszedł, nawet nie czekając na M V P i ich dziewczyny. A tymczasem przechodzimy na zaplecze, gdzie miało miejsce Alexa's Playground. Ogólnie była tam zaproszona tylko Doudrop, ale oczywiście jak była zaproszona Doudrop, no to musiała też przyjść Eva Marie. Wszystko opierało się na tym, że Alexa właśnie tylko do tej pierwszej, w sensie do Doudrop miała pytania. Eva się wkurzyła, powiedziała, że ogólnie całe to miejsce to jest jakiś syf, no i że Evolution nie może tracić czasu na takie beznadziejne rzeczy.
No i tak, to nie jest koniec tego programu, jeśli chodzi o wczorajsze Raw. Jednak teraz przechodzimy już do ringu ponownie, ponieważ czeka tam na nas jeden z najlepszych wrestlerów w historii, najlepszy mistrz W W E w historii, Jinder Mahal. Otóż dla tych, co nie wiedzieli, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, ponieważ no, na przykład nie było odcinka W W E Shortcut, przepraszam, no to Jinder ukradł miecz Drew. Jednak miał on refleksję i stwierdził on, że jednak chce przeprosić swojego byłego przyjaciela z trzy M B i chce oddać jego rodzinną pamiątkę, dlatego zaprasza Drew, jednak Drew nie przychodzi do niego, tylko pokazuje się na Titantronie. Okazuje się, że miecz, który ukradł właśnie Jinder, został złamany, jednak na całe szczęście dla Drew była to tylko replika. W sensie... <laughs> Dobra, nie skomentuję. No nie wiem, po co Drew miałby nosić repliki na Raw, ale normalny miecz też nosi. Czy ile on ma tych mieczów? Czy ten, co teraz potem zniszczył motocykl yy, Jinderowi, to też jest replika? Czy to jest replika repliki? Czy to jest już prawdziwy miecz? No, Drew, mind games, mind games! Dobra, no ale tak, yy, potem właśnie podszedł do motocyklu Jindera, którym wcześniej przyjechał na galę, wziął miecz, rozwalił go. No i myślę, że po Money in the Bank już tak na dobre rozpocznie się ich rywalizacja i nie zdziwię się, jeśli podczas samego pojedynku z drabinami Jinder w jakiś sposób zainterweniuje z tymi swoimi dwoma e, ziomkami. E, powiecie, że zapomniałem, jak się nazywają, a ja powiem tak, dokładnie, zapomniałem, jak oni się nazywają. Wiem, że byli na Superstar Spectacle, na zarąbistej gali pay-per-view, którą nawet omawiałem na tym kanale. To było najgorsze, co oglądałem, ale dobra. Dobra, no ogólnie Jinder jest wkurzony. Drew się śmieje z Jindera, bo ma miecz i zniszczył motocykl, a potem przechodzimy na zaplecze, gdzie e, rozmawiali ze sobą Riddle oraz Nikki Ash, ponieważ teraz nie jest Nikki Cross, jest Nikki Ash, Nikki Almost a Superhero. No i oczywiście tam jakaś komedia, że ej, przecież jesteś super bohaterką, to dlaczego nie polecisz i nie zbierzesz tej walizki? Ona takie, ale jestem almost a superhero, not a real superhero. No i zaczęła się walka, ponieważ następnym pojedynkiem był Fatal four Way Nikki Ash kontra Asuka kontra Naomi kontra Alexa Bliss. Sama walka, myślę, że nie ma na co narzekać, taki poziom tygodniówkowy, nawet może lekko powyżej. Yy, co tam się działo ciekawego? A, w pewnym momencie wyszły Eva Marie oraz Doudrop. Oczywiście musiała yy, to ogarnąć Alexa Bliss, która najpierw podeszła do Doudrop, potem podeszła do Evy Marie, krzyknęła na nią, ta się przestraszyła, powiedziała: Doudrop, ogarnij ją. Ona wyrzuciła ją za barykady. Yy, no i potem jak chciały zobaczyć, jak ona leży, to okazało się, że Alexa zniknęła, więc no to było ostatnie Thunderdome, musieli ostatni raz zrobić jakieś spooky, scary rzeczy z Alexą, no, no musicie ich jakoś zrozumieć. A walka zakończyła się po raz kolejny po roll-upie. Znaczy powiecie, no to nie był taki roll-up czysty, tylko to był taki roll-up, taki wiecie, taki przemyślany.
Roll-up to roll-up. Roll-up to roll-up, po prostu. E, dalej wywiad z Viking Raiders, powiedzieli, że no być może A J się śmieje z nas, ale my jesteśmy super i w ogóle na Money in the Bank wygramy tytuł Raw Tag Team. No i mieliśmy dostać dwie singlowe e, walki, no i takie dwie singlowe walki ujrzeliśmy zaraz potem, a pierwszą z nich był oczywiście A J Styles kontra Ivar. Przed walką jeszcze krótkie promo A J'a, że no Wikingowie to oni są tam śmierdzący i ogólnie barbarzyńcy i tak dalej i oczywiście mój super Colossus, Omos i ja na Money in the Bank nadal będziemy mistrzami Raw Tag Team. No i tak walka, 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 sobie tam panowie walczą, coś tam robią. Fajnie, że to właśnie A J z Ivarem walczył, a nie z Erikiem, ponieważ Ivar to jest taki bardziej atletyczny i potrafi zrobić e, fajne rzeczy w tym ringu. Jednak walka zakończyła się przez roll-up i powiecie, to nie był roll-up, to był taki sit-up i potem przy tym, jak zrobił tego sit-upa, to przypiął A J'a. Roll-up to roll-up. Roll-up to roll-up. I nie, roll-up to roll-up. Ja to zaliczam jako roll-up. No i ogólnie A J przegrywa, a od razu potem Erik kontra Omos. No i tu na szczęście czwartej walki z rzędu z roll-upu, z roll-upem, przepraszam, nie było. Po prostu Omos kompletnie zmiażdżył Erika. No i, no i zobaczymy, co będzie na Money in the Bank. Ja jednak myślę, że A J i Omos nadal będą mistrzami, no ale oczywiście odcinek z predykcjami na naszym kanale się pojawi. Później rozmowa Sheamusa z Sonyą Deville i Adamem Pearce'em. Ogólnie Sheamus nie jest zadowolony, że musi bronić swojego mistrzostwa United States. No Sheamus tak po paru miesiącach od WrestleMania, przypomnijmy, że to właśnie tam Sheamus zdobył tytuł United States i od tego czasu swojego mistrzostwa nie bronił chyba ani razu, bynajmniej ja sobie nie przypominam. No ale ogólnie nie jest zadowolony. Później rozmowa Lucha House Party z The New Day, coś tam se gadają o jakichś imprezach i potem podchodzi Sarah Schreiber i mówi: ej, Bobby Lashley wrócił na arenę, mimo że wcześniej wyszedł, a Kofi ha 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 ha, Bobby Lashley nie jest skupiony i na Money in the Bank zdobędę tytuł. A potem przechodzimy praktycznie na Gorilla Position, gdzie został zaatakowany Humberto Carrillo, oczywiście przez nikogo innego jak Sheamusa. Na początku Adam Pearce i Sonya Deville mówią, no nie no Humberto, no jesteś, jesteś pobijany, nie możesz się walczyć. On mówi, to jest, to jest szansa, żebym ja stał się gwiazdą i żebym zdobył tytuł United States. No wchodzi do ringu, Sheamus daje mu szybkiego Brogue Kicka, raz, dwa, trzy. No i w taki sposób Sheamus broni swojego mistrzostwa, więc może już sobie zapytać, dobra, obroniłem chociaż raz tytuł United States. Po walce ponownie chciał zaatakować Humberto, jednak tym razem na pomoc Meksykaninowi przyszedł Damien Priest, co może zapowiadać ich rywalizację w niedługiej przyszłości. Kolejna walka, tym razem o wiele dłuższa i o wiele lepsza. Ricochet kontra John Morrison w Falls Count Anywhere meczu. Przez zdecydowaną większość tej walki miałem w głowie tylko jedno. Panowie, zostawcie sobie coś na Money in the Bank. Jesteście niesamowici technicznie, robicie niesamowite rzeczy z linami, z barykadami, z wszystkim, ale zostawcie coś sobie na Money in the Bank i proszę, nie połamcie się, ponieważ bez was ta walka nie będzie wyglądać tak ekwilibrystycznie. Po prostu świetna walka, wiele niesamowitych spotów.
No, tam pod koniec wszedł Riddle i tam zaczął robić jakieś głupoty z The Mizem, który oczywiście cały czas jest na wózku, ale końcówka, gdzie Ricochet skoczył na Morrisona, który leżał na drabinie, no i właśnie w taki sposób przypiął Morrisona, ach, piękna sprawa i mam nadzieję, że na Money in the Bank pokażą jeszcze więcej, no i ogólnie, że sam Money in the Bank Ladder Match wyjdzie w tym roku lepiej niż w zeszłym roku. Wiadomo, w zeszłym roku to nie był taki czysty Money in the Bank Ladder Match, tylko to było, no, coś dziwnego, bardziej komedia, bardziej film. Jednak, no tak, mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo, bardzo fajnie, ponieważ za takimi prawdziwymi Money in the Bank Ladder Matchami strasznie tęsknię. Eee, co tam dalej? Mm, a, Natalia i Tamina coś tam gadają, że no Natalia, pokonam Rheę, pokonam Biankę i będę miała wszystkie mistrzostwa. Potem przyszły Mandy Rose i Dana Brooke i ha, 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 nie będziesz miała. Dostały slapa, no i koniec. A potem, Jezus, ja to mówię chyba już piąty raz, jak mnie męczą te proma Drew. No, wiesz, tam jakiś szkocki wódz w dziesiątym wieku miał jakiś problem, ale wtedy wykombinował tak i ja teraz zrobię tak samo. Jak ja tego nienawidzę. Po prostu Drew, przestań, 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 już, dobrze, dziękuję. Rhea Ripley kontra Natalia. Rhea Ripley wygrała, no raczej nikogo o tym nie zdziwię. No jest ona mistrzynią, za niedługo musi bronić mistrzostwa z Charlotte Flair. Ogólnie mówiąc o Charlotte Flair, no to po walce zaatakowała Rheę, zrobiła jej fatal, o Boże święty, <laughs> fatal <laughs> figure four leg lock. No i potem miała promo, że no e, uczył mnie the dirtiest player in the game, więc no ja teraz zdobędę mistrzostwo. W sumie nie zdziwię się, jeśli na Money in the Bank to Charlotte wyjdzie z mistrzostwem, ale no to to dopiero w niedzielę. Ogólnie walka taka se. Raczej nikt nie wierzył, że Natalia wygra, no i Natalia nie wygrała, Rhea wygrała. Wygląda jako tako przed Money in the Bank, no i zobaczymy, co się będzie działo na samej gali pay-per-view. No i przechodzimy już do końca. Ła! Szybki odcinek wychodzi, no i bardzo się z tego powodu cieszę. Nie zabieram wam czasu, nie zabieram sobie czasu, mówię, mam nadzieję, szybko, zwięźle na temat. A wracając, no to na początku wchodzi M V P wraz z paniami, które towarzyszą jemu i Bobiemu od dłuższego czasu. No i chcę zapowiedzieć wielkiego mistrza W W E, wszechmogącego Bobiego Lashleya, jednak ten na początku nie chce wejść. I tam zapowiada go kilka razy. I w końcu tam za trzecim czy za czwartym razem Bobby wszedł. Jednak no nie było nawet ubrany w jakiś ładny garnitur, tylko miał jakąś kamizelkę tylko i, i koszulę, i krawat. No ogólnie, no niby ubiór elegancki, ale nie aż tak, jak e, zdołał nas przez ostatnie miesiące przyzwyczaić do tego mistrz W W E Bobby Lashley. Na początku poprosił e, panie, żeby dały jemu i M V P-emu trochę prywatności, co było w sumie trochę głupie, ponieważ mają mikrofony, więc i tak wszystko słychać, co oni mówią. Ale w końcu przejrzał na oczy Pomyślał o tym, co powiedział Kofi Kingston kilka tygodni temu i faktycznie stał się słabszy, a M V P zamiast jakoś mu pomóc, to proponuje mu dziewczynę oraz szampana, jednak to musi się skończyć, on w tym momencie musi się skupić na bronieniu swojego mistrzostwa. No i potem dał świetne promo, w którym powiedział, że fani wracają na arenę i bardzo dobrze, ponieważ będą mogli ujrzeć, jak Almighty Bobby Lashley kompletnie, kompletnie, kompletnie demoluje Kofiego Kingstona i nadal jest mistrzem W W E. I na takiego Bobby'ego czekałem. Czekałem od WrestleMania. Od momentu, kiedy właśnie zaczął się obracać z tymi paniami, kiedy przestał być kompletnym kozakiem, teraz ja widzę w jego oczach, że jest tym samym Bobbym, który trzymał tytuł United States i był koksem kompletnym. No i teraz wierzę, że ponownie nim będzie i na Money in the Bank, oj, nie chciałbym być w skórze Kofiego Kingstona, nie chciałbym być w skórze. E, jeszcze tam w międzyczasie rozwalił set, e, V I P Lounge, ale myślę, że to nie będzie koniec współpracy jego i M V P'ego i że jednak cały czas będą szli ramię w ramię. I, no i oby tak było, ponieważ przed tym, w sensie Bobby Lashley przed tym jak M V P zaczął z nim współpracować, no to no nie miał najlepszej pozycji, a od tego momentu naprawdę wzrósł w hierarchii, jest aktualnie jedną z największych gwiazd Monday Night Raw. No i w taki sposób właśnie ta czerwona tygodniówka się skończyła. Nie była ona najgorsza, trochę za dużo roll-upów. Tak, powiecie, był tylko jeden roll-up. Było dużo roll-upów, ale były również naprawdę bardzo, bardzo fajne pojedynki, szczególnie Ricochet kontra John Morrison, czy na przykład ten Fatal four Way nie był również najgorszy. E, jakieś tam segmenty też można było przeżyć. Jakbym miał dawać takie oceny, to jakieś pięć na dziesięć, w sensie nie było najgorzej. Nawet podniosę tą ocenę na sześć na dziesięć, ponieważ było to ostatnie Raw Thunderdome. I tym optymistycznym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Mówi do was Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!